Klub PiS.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Polska zasługuje na to, aby się rozwijać. Polska zasługuje na to, aby mieć ambitne projekty, aby mieć ambitne inwestycje, aby prowadzić te inwestycje w sposób skuteczny, tak aby nasz kraj, aby Polska się rozwijała. Dzisiaj państwo składacie jako Platforma Obywatelska wniosek o odrzucenie tej ustawy w całości. Wstydu nie macie. Wstydu nie macie składać taki wniosek. Wstydu nie macie być przeciwko rozwojowi naszego kraju. Dzisiaj chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim wolontariuszom. Wolontariuszom, którzy zbierali podpisy na ulicach naszych miast, miasteczek, wsi. Ludzie, którzy niekoniecznie są związani z określoną, konkretną partią polityczną, ale to są ludzie, dla których najważniejsza jest Polska. Najważniejsze jest to, aby nasz kraj, nasza ojczyzna się rozwijała, aby miała piękne inwestycje, aby rzeczywiście właśnie ten rozwój następował. I za to bardzo serdecznie dziękuję. Dziś to głosowanie w sprawie wniosku o odrzucenie ustawy będzie sprawdzianem, czy państwo rzeczywiście zabiegacie o sprawy Polski, czy chcecie, aby Polska była krajem zamożnym, czy zależy wam tylko na tym, aby zemścić się na partii politycznej, na Prawu i Sprawiedliwości, aby spowodować tylko podziały w naszym kraju, nie myśląc o żadnych inwestycjach, o żadnej przyszłości dla naszych dzieci i wnuków.